Witam. Ten film będzie przedstawieniem sytuacji kotów z mojego rodzinnego miasta, a mianowicie z Tuchowa. Będzie to opowieść o ich nie zawsze łatwym życiu, o dobrych ludziach, jacy chcą to kocie życie uczynić lepszym, ale też o takich osobnikach i organizacjach, dla których śmierć i cierpienie niewinnych istot nie ma znaczenia. Dlatego to jest szczególnie ważne, aby informacje o tym, co się dzieje, przebiły się do świadomości ludzi, by zaznaczyć, że coś takiego ma miejsce. Ponieważ nie wiem, kto ogląda ten film, roześlę go na całą Polskę, więc w dwóch słowach o miejscu akcji. Tuchów to małe miasto w Małopolsce. Urokliwe pod względem terenów, ale małe miasto ma to do siebie, że często w takowym żyją równie mali ludzie, o małych umysłach. Nie wszyscy oczywiście, ale niestety jest to znaczący odsetek. Tuchów jest też miastem, gdzie mocną pozycję ma kościół. Znajduje się tu sanktuarium, klasztor redemptorystów, seminarium, gdzie studiował Tadeusz Rydzyk. I wspominam o tym nie bez powodu, bo to przedstawiciel kościoła jest jednym z czarnych charakterów w tej historii. Ale po kolei. Opiekę nad kotami wolnożyjącymi rozpocząłem jakoś w 2009 roku i przejawiało się to głównie w dokarmianiu grup kotów rozsianych po całym mieście. Niekiedy była to też współpraca z fundacjami w celu adopcji albo współpraca z Urzędem Miasta i kliniką weterynaryjną, jeżeli sytuacja tego wymagała. Pomagał mi też ojciec, a gdy ja około 2015 roku opuściłem miasto, ojciec został z tym zadaniem sam. Dokarmianie zwierząt to nie jest coś okazjonalnego, co się tam robi raz na jakiś czas, nie wiem, dwa razy w tygodniu. Ojciec, Jerzy, codziennie, każdego jednego dnia, bez względu na stan zdrowia, stan pogody, ilość czasu, robi łącznie ponad 20 km, karmiąc koty na terenie Tuchowa i leżącego nieopodal Gromnika. Punktów, gdzie karmi koty, jest zazwyczaj 7 do 10, czasem nawet więcej, zmienia się to na przestrzeni lat. Średnio można powiedzieć, że dokarmiane, a raczej wykarmiane przez pana Jurka jest łącznie ponad 30 kotów, plus kilkanaście własnych, jakie ma bezpośrednio pod domem. Liczby jednak dynamicznie się zmieniają, a ostatnimi czasy te liczby drastycznie się zmniejszyły. Po pełnoetatowej pracy pan Jurek rozpoczyna drugą pracę, czyli karmiciela. Przygotowuje porcje, układa je tak, by jak najmniej czasu tracić później podczas wykładania w danym punkcie. No i wyrusza. Nie jest fundacją, jest jednym człowiekiem. Powiem wam tak, że przez czas, kiedy ja działałem wraz z ojcem, widziałem ciało małego kota ułożonego na żywopłocie, tak abyśmy go znaleźli jako przestrogę, bo ów kotek miał czelność przyjść na wycieraczkę pod drzwi za dzieckiem, które to z tym kotkiem się bawiło, ale tatusiek sobie tego nie życzył, więc Skończyło jak się skończyło. Widziałem starszych ludzi, którzy siedzą w pierwszych ławkach w kościele i ze łzami w oczach wznoszą modły, by potem dokładać kotom trutki do karmy, bo te ośmieliły się szukać schronienia w piwnicy w zimie. Kopanie, przeganianie, rzucanie kamieniami, bo koty w śmietniku ogólnoosiedlowym szukają jedzenia albo schronienia po kubłach. Wszystko to na własne oczy widziałem. Argumenty oczywiście, bo koty srają. Nie muszę chyba dopowiadać, jak napięta była atmosfera na osiedlu między pomagającymi a oprawcami. Nie obeszło się bez kilku interwencji policji. Wiele jednak od tamtych czasów się nie zmieniło, ludzie się nie zmienili i paskudnych drani naprawdę nie brakuje. Ja nie oczekuję, że każdy ma pomagać, ale chociaż niech nie przeszkadzają tym, którzy poświęcają własny czas i środki na pomoc. Przypomnę też, że w świetle prawa koty wolno żyjące są pod opieką miasta, są u siebie, nie można ich krzywdzić i przeganiać z miejsca, które sobie wybrały. Teraz pokażę kilka fragmentów z różnych punktów karmienia kotów. Chcę, by to było widoczne, jasne. Te punkty są raczej na uboczu, tak karmić oczywiście łatwiej. Najgorzej jest w tych miejscach, które są gdzieś przy osiedlach, w centrum, przy placu zabaw, gdzie dużo różnych ludzi się przewija i nie zawsze jest miło.
Trzeba naświetlić jeszcze sprawę z tym.
No dlatego nagrywam tyle rzeczy i tak bym wywiad z tobą wyszedł.
Żeby mieć materiał. Chodź, dostanie. Burasek dostanie, zaraz Kiciusia dostanie, no. Chodź, chodźcie, dostaniecie. No chodź, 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 chodź malutki, no chodź. Chodź, Burasek, chodź. Chodź, malutki, chodź, masz, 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 chodź. Chodź, Kiciuś, chodź. No jest czy go nie ma?
Jest.
A nie wierzyłeś, że jest. To jest karma dla kota.
Mhm.
Karma dla kota. 4, 2, 3, 4, 5, 6. I mniej więcej by to było w ten sposób porozdzielane dla wszystkich kotów na dzień dzisiejszy.
Akcja. Pierwszy etap zakończony. Drugi etap dopiero się odbędzie. Czyszczenie, mycie naczyń, przygotowanie do dnia kolejnego. Dobra, 4 i 3 to jest dla kotów z Gromnika.
Kończę jednak to przydługie wprowadzenie i przechodzę do sytuacji aktualnej, a przynajmniej do jednej konkretnej sytuacji, na której się skupię. Pod dumnie sterczącym na wzniesieniu sanktuarium, zwanym potocznie przez mieszkańców klasztorem, nie brakuje wolno żyjących kotów. I choć klasztor dysponuje środkami finansowymi, to przeznacza je na liczne usprawnienia, dobudowy, przebudowy, ustawienie absolutnie niezbędnej złotej korony na wieży.
Złote, a skromne.
Ale wiadomo, zwierząt nie wspiera, a wręcz utrudnia życie tym, którzy to czynią. Kotów żyje, a raczej żyło tam kilkanaście. Zarówno w okolicy starych toalet na górnym parkingu od frontu, jak i na dużym parkingu niżej i dróżkach różańcowych zajmujących duży obszar za klasztorem. Nagrania, które pokazuję, są nagraniami z okresu wakacyjnego. Ojciec informował mnie już kilkukrotnie, że podczas karmienia był nachodzony przez księdza ekonoma domu zakonnego. Nie są to żadne poufne dane, ponieważ ksiądz ekonom pełni funkcję w sposób jawny. To jest funkcja publiczna, jego imię i nazwisko i wizerunek jest powszechnie dostępny na stronach internetowych wraz z numerem kontaktowym, jakby ktoś chciał. Jest to ponoć ksiądz, choć ilekroć się pojawiał, ubrany zawsze był po cywilnemu, a sposób jego myślenia i jego czyny też nie przekonują do tego, że jest księdzem. Na mojego ojca czaił się zwykle w samochodzie, niczym w starych filmach szpiegowskich, a następnie podjeżdżał, by rozpocząć niekoniecznie miłą rozmowę. Upierając się przy tym, by nie karmić kotów na terenie klasztora, bo sobie tego nie życzy. Prezentował postawę roszczeniową, będąc głuchym na jakikolwiek głos rozsądku, argumentując, że koty brudzą, srają, choć po prawdzie jestem pewien, że ptaki latające nad obiektem też srają, podobnie jak i każdy z nas, z samym panem ekonomem włącznie. A nikt go z tego powodu nie przegania. Terenów zielonych nie brakuje, a znając upodobania kotów, to tam w większości załatwiają swoje potrzeby. Ojciec przedstawiał sytuację, informując, że tak czy siak to teren publiczny, a koty są wolno żyjące. Niezgodnym z prawem jest to, żeby je przeganiać albo coś. W ogóle cóż to za kuriozalna sytuacja, gdzie ksiądz ekonom czai się w aucie na uboczu, wypatrując, aż przyjedzie karmiciel, czai się, dopiero wtedy ujawnia się, no i zaczyna swoją gadkę. Czy naprawdę ta sprawa wymaga takiej uwagi i takiego poświęcenia z jego strony? To nie jest normalne. To jest coś, co być może łapie się niemalże pod stalking.
Pan Jurek w żadnym wypadku swego postępowania nie zmienił, podobnie jak i inni karmiciele, bo nasz ksiądz zaczepiał także innych ludzi, którzy również z naprawdę ogromnym poświęceniem działali na rzecz kotów. Urząd miasta chciał ustawić budy dla kotów, żeby miały się gdzie schronić na zimę, ale klasztor się nie zgodził. Podobnie jak i mieszkańcy z najbliższej okolicy, którzy zostali odpowiednio poinstruowani, by nie zgadzali się na montowanie bud na ich posesji gdzieś tam na polu. Ksiądz ekonom zadeklarował, że na piśmie przyniesie oświadczenie, że każdy z okolicy się nie zgadza, jeżeli będzie taka potrzeba, by taką deklarację przynieść. Tym sposobem koty muszą dalej chować się gdzieś po szopach, między deskami czy w jakichś dziurach. Ksiądz wezwał nawet policję na jedną z kobiet dokarmiającą. Ta była spisana, przesłuchiwana. Argumenty, że koty to żywe stworzenia i może należało potraktować by je godnie, absolutnie pana ekonoma nie obchodziły. Życie zwierząt nie ma znaczenia. Zapędził się nawet do tego, że stwierdził, że tutaj chodzi o to, że przyjeżdżają wycieczki, że ma być ładnie, wystawnie, czyli jasne, wiemy o co chodzi. Chodzi o formę, o powierzchowność. Niech dołożą jeszcze drugą złotą koronę, naprawdę, brawo, no Jezus byłby dumny. Tak widać wygląda hierarchia priorytetów. Pozostaje tylko wierzyć, że pozostali tam księża mają nieco inny sposób myślenia, choć poniekąd śmiem wątpić, bo z jakieś 10 lat temu, gdy karmiłem tam w okolicy kota, to wyskoczył na mnie facet z recepcji i darł ryja w napadzie jakiejś absolutnej wścieklizny. Zapamiętałem sobie jego mordę. Oj, zapamiętałem.
No to było, i skończył się w sobotę czy w niedzielę, a to było w sobotę tydzień po odpuście. Dokładnie, pamiętam.
Czyli tydzień po odpuście pierwszy raz z nim rozmawiałeś, ale co, czekał w aucie wtedy, tak?
Tak. Proszę?
W aucie czekał na ciebie wtedy?
Nie, nie, nie. Wtedy nie wtedy nie w aucie. Ja szedłem sobie od kotów, a on szedł tam, szedł na piechotę tam właśnie. Nie wiem, czy specjalnie szedł, nie, aha, bo mówił, że czekałem na pana parę razy, tylko pan mi zawsze jak gdyby uciekł, tak mi coś właśnie mówił. Czyli jakby nie, żeby uciekał przed nim, tylko że nie zdążył jak gdyby.
No.
Czyli wyglądało na to, że chyba specjalnie wyszedł z tego klasztoru, bo no, on szedł na piechotę i spotkał, przedstawił się jako jest administratorem tego, no i w jakim temacie chciałem porozmawiać, no i zaczął tak odnośnie tych kotów, no znaczy coś, no ale jest sytuacja taka i taka, że te koty wyrządzają nam duże szkody, oni nie chcą, żeby te koty były i trzeba pomyśleć, żeby te koty usunąć w jakiś sposób ten. Ja zacząłem od razu, że to nie jest możliwe tak, o, dziś dam kotu jedzenia, jutro już mu nie dam czy coś. I nie było długiej rozmowy, tak, i poszedł. To było pierwsze.
No tak, pierwsza rozmowa to była dlatego, że zauważył cię prawdopodobnie przez kamery, dlatego przyszedł. I ta pierwsza rozmowa była jeszcze ta z tych łagodnych jeszcze była, nie?
Możliwe.
To pierwsza była spokojna.
Tak.
A druga?
No.
Drugi raz?
Drugie nie wiem, czy też samochodem, czy nie, te pierwsze były takie spokojne. No, szczęść Boże, mówi coś, o czym żeśmy rozmawiali już tego, no, że pan tego nie zrobił, coś tam tego. I on znów zaczyna mówić, że no nie wiem, no przecież to nie da, mówię, troszeczkę dalej przecież daje tam tym kotom, to się nic nie dzieje, nikomu nie przeszkadza. On dalej zaczął, że no, że chodzą, przychodzą te koty, jak się będzie dawało, to nic nie da, bo one zawsze przyjdą, no bo to są zwierzęta, przyjdą w to samo miejsce, jak się będzie dawało, trzeba im przestać dawać jedzenie. I no i to gdzie? I zaczęło się wtedy już mówi, a to jego nie obchodzi gdzie, weźcie sobie gdzieś tamtego, albo niech sobie pan weźmie, takie, już zaczynał już tak troszeczkę filozofować, tak już.
Rozumiem.
No.
I to eskalowało z czasem te całe rozmowy, nie? Już później te końcowe już nie były przyjemne.
Tak. No. No, nie, już nie były. Koty mają stąd zniknąć, koty trzeba wziąć. No, i takie zaczęło się. No i później już były te trudniejsze, to autem ten co i ja bym mógł w razie czegoś powiedzieć, że bałem się, że mnie ktoś chce rozjechać chce, tak to wyglądało. No.
Bo on ruszał szybko i podjeżdżał pod ciebie, tak?
Tak, bo to było w tym momencie, wtedy jak ja dałem, bo nie chciałem się tu pokazywać i pojechałem na plac dolny, koło tych kibelków pod tym daszkiem chciałem im dać. I tyle rzuciłem okiem na dół, że tam stało auto policyjne, na dole stało. No stoi, no rzuciłem okiem i tyle. I daję tam tym kotom, jakieś tam auto staje na parkingu i on czeka, a on musiał stać tam koło nich, tak mi się wydaje. I ja dałem tym kotom i zaczynam odchodzić już tak tego, nie? I miałem tam iść tam w koło chwili. Usłyszałem takie kurde ruszenie z miejsca tym autem, tak aż spod kopyt poszły kamienie, bo było słychać, bo to takie żwirowe tam jest, nie? Takim pędem ktoś tego. I wyczułem już wtedy, zorientowałem się, że to będzie on, nie oglądałem się. I tak podjechał równo ze mną, to mogłem się wystraszyć, że mnie ktoś najechać chce, nie? Bo takim pędem ktoś jedzie za mną. No i wtedy podjechał równo pode mnie, dopiero otworzył okno i zaczął tam robić jakieś te... Tego, wtedy zaczął dosyć ostro, jak tego, to co mam policję wezwać, coś tam zaczął. No. I wtedy już się zaczął denerwować, bo już zaczął takich słów używać, tak, że koty srają, a to, a tamtego, a ten sprząta, a panu pokażę, proszę iść ze mną, to ja panu pokażę tamtego. No i zaczął tam fikać coś, pan tutaj, no i że nie mam wstępu. Ja mówię, na jakiej podstawie, kurde, nie mam wstępu? Miejsce publiczne. Miejsce publiczne jest ogólnodostępne, czyli w każdej chwili mogę podejść i tak dalej. To jest własność, a to jest ich własność zarządzający. Mówię, ale teren publiczny, mówię. Miejsce publiczne w każdej chwili mogę wejść. Na drogę tak samo jest miejsce, droga publiczna i każdy może z niej korzystać. Ja też mogę korzystać. A on zaczyna się pan motać już w tym, zaczął gadać tam. A, że mieszam drogę z tym, tego.
A ty się na tym znasz akurat. <laughs>
No właśnie. No, tylko że zacząłem o drodze. To mówię, ja sobie podjadę drogą, jest drogą publiczną, podejdę na plac publiczny i będę chodził. A nie ma prawa pan, nie ma wejścia i tak dalej. Chyba że pan chce na modlitwę wejść do klasztoru, zaczął wtedy, wiesz, takie. No i wtedy najbardziej tak podjechał z takim hukiem, wiesz, takim. I wtedy takie spięcie było dosyć ostro, bo zaczął tak tego. No i później u góry to tam już napadł mnie chyba ze dwa razy. W sumie mi się wydaje, że 6 razy było w ogóle spotkanie. Z góry tam raz czekał u góry na zgaszone miał światła. Ja podjechałem, a on wtedy podjechał, a raz z kolei czekał na zapalone światła na górnym parkingu, na najwyższym, stał auto na zapalonych światłach. Ja też tak przeczuwałem, chociaż nie wiedziałem, że on zjechałem niżej, dwa parkingi niżej. No i stanąłem tak chwileczkę, wiesz, i czekam tak, muszę powiedzieć, to auto ruszyło, zaczyna jechać. Gdzie, którym parkingiem zjedzie? Zjeżdża na ten parking, co ja stoję. No i wtedy podjechał, to było to ostatnie, co ci mówiłem, ostatnie spotkanie.
No, wygląda na to, że na ambicje mu weszła ta sprawa.
No, być może, no a ja mu wtedy coś tam powiedziałem, że... A nie, ja mu powiedziałem, kurde, a ja mu, jak tak gadał, to ja mu powiedziałem, że ważniejsze są właśnie, czy dla mnie, już nie pamiętam dosłownie, ważniejsze są zwierzęta niż ludzie.
No jak masz wybierać między takimi ludźmi, no to się nie dziwię.
No, coś to takiego, co przypomina także.
No może, a Państwo z jakiejś organizacji?
Jemy też dokarmiamy.
Ale robię nagranie, będzie materiał o tym upubliczniony w internecie, jaki ma Kościół stosunek do kotów.
To nie wiem, czy jest panie...
Bardzo dobrze.
Kotki wolno żyjące, tak, nie można nic z nimi zrobić.
Tak, jest ustawa, że po prostu kotki wolno żyjące można dokarmiać, nie wolno karać osoby dokarmiające, a tutaj właśnie ksiądz ekonom wezwał kiedyś na interwencję policję. Policja nas spisała, co w ogóle jest niezasadne, bezprawne. Byłyśmy z panią na policji, zaniosłyśmy te wszystkie ustawy, jak się to ma odnośnie do żyjących, wolno żyjących kotów, że mają bytować na terenie tam, gdzie zamieszkują, nie wolno ich wywozić do schroniska, można je tylko wysterylizować. I kiedyś rozmawiałam z panią burmistrz, pani burmistrz też mi powiedziała, że to jest bezprawne po prostu. To, co klasztor robi, ksiądz ekonom, że to jest bezprawne, że to jest łamanie prawa.
No właśnie. Żeby było więcej osób właśnie takich, żeby się sprzeciwić temu, bo tak to po prostu się z nimi nie da rady tutaj.
Tak, tak, dobrze pan mówi. Bo to jest, ja już dzwoniłam też do takiej organizacji, ale co jest najgorsze, że ten ksiądz ekonom, ludzie przywożą, my przywozimy, ja kiedyś też kupiłam taką drogą karmę, drogie miski i wszystko nastawiałam im jedzenia, mleka, serduszek, karmy suchej i ksiądz ekonom przychodzi i wywala to wszystko bezprawnie do kosza.
Mhm. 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 No wiecie co?
Do kosza.
Coś takiego, tak?
Wszystko wylądowało w koszu i kiedyś sam się przyznał, że to jest na terenie klasztornym i on to będzie wszystko wywalał do kosza.
Tu już nie jest teren klasztorny, więc może sobie postraszyć.
No właśnie. Ale stąd wie pan co, stąd też te miski zniknęły. Ksiądz kiedyś, byłyśmy u księdza właśnie, zaniosłyśmy mu te ustawy wszystkie odnośnie ochrony zwierząt wolno żyjących.
Mhm. Aha.
To on mówi, że jemu to jest niepotrzebne, zostawiła mu to wszystko tam na tym przyfurcie, żeby sobie poczytał. On mówi, że on wyjeżdża na wakacje, że go to nie obchodzi, a tam inny ksiądz mówi, że będzie dopiero 24. Ale ktoś po prostu ma zlecone, na to wygląda i zbiera te miski i wyrzuca do kosza. Tak to wygląda po prostu. Właśnie ksiądz ekonom twierdzi, że nie mogą chodzić tutaj po klasztornej ziemi, bo robią zniszczenie. To jest tak.
Ptaki też latają, ptaki też narobią. Ksiądz zapewne też również.
Tak, że łapki, że gdzieś tam łapki poodbijane po murku, żeby zobaczyć, sprawdzałyśmy z panią, nie było żadnych łapek odbitych.
To samo mi wszystko mówił, to samo.
Mówi, że jeżeli był wcześniejszy ekonom, to nie było problemów.
Mhm.
Było 30 kotów i chodziły tam pod kuchnię, przychodziły, że nawet dokarmiali.
Mhm.
Pani wcześniej mówiła, że chcieli poustawiać domki dla kotów na terenie nieklasztornym, ale klasztorowi to i tak przeszkadza.
Aha. No.
I tak dochodzić tu, postąpać po ich terenie.
Aha, aha. No. No, no właśnie. O. Jeszcze mówi, że tu nie może, to jest ich teren i ja tu nie mogę wchodzić. Mówię, na jakiej podstawie? Jest teren ogólnodostępny, jest teren publiczny, będę chodził ile razy będę chciał. Będę przechodził.
No i bardzo dobrze, dobrze, że jest więcej takich ludzi.
No. A no właśnie. Ja mówię, nie wiem, czy on jest księdzem, ja mówię, pan cały czas mu na pan.
Ja mu z początku mówiłam pan, ale mi zwrócił uwagę, że on jest księdzem.
Aha. Mnie nie zwrócił. Ja mu pan do końca mu zaczął pokazywać, widziałem, że miał taki pierścień z tych koralików taki.
No bo po cywilnemu przyszedł tutaj, podjechał, nawet nie przyszedł, podjechał samochodem i kazał się stąd wynosić, zabierać miski, że tutaj nie wolno dokarmiać.
Tak, tak, właśnie. To mi to samo, samochodem odszedłem. Mm.
I też od razu mówiłam, że to jest bezprawne, bo nie ma takiej ustawy.
Mhm.
Jeszcze mi policjant chciał wmówić, że jeżeli będziemy te koty dokarmiać, to staniemy się właścicielami.
Mhm.
Ja mówię, czemu policja kłamie?
Mhm. Mhm.
Jak w ustawie jest wyraźnie, że nie zmienia się status wolno żyjących kotów, jeżeli ktoś je dokarmia.
Mhm. Mhm.
Jakim prawem po prostu?
No, no właśnie, tak.
Policja kłamie i wmawia takie rzeczy ludziom.
Mhm. Mhm. Do mnie nie straszył mnie ze dwa, ze trzy razy. Ze trzy razy, ale nie. Ja już ostro do niego ostatnio. Także on podniósł głos, ja też podniosłem głos dosyć mocno do niego. I za 20 minut stał ze mną, wyszedł. Ale ja już ostro już nie czajmy w ogóle, już co mi przyszło, to już wszystko mówiłem. No w pewnym wyważony, także nie było, żebym go gdzieś tam obraził albo coś w tym rodzaju, nic, ale po prostu tak dosyć głośno i konkretnie, nie tego, bo on zaczął.
Ja też. No ja też tak dobitnie, ale też mi zaczął mówić, że go obrażam, bo mówi, sami sobie pojecie, a zwierzęta na waszych oczach umierają z głodu.
No, no.
Jakie to jest podejście w ogóle księży do zwierząt?
Mhm, mhm. No, no właśnie.
Mówię, święty Franciszek dokarmiał zwierzęta.
Mhm. Tak, tak, tak. No. Mhm.
To mi powiedział, wie pani co, to ile 100 lat czy ileś święty Franciszek żył. A ja mówię, to co, proszę księdza, nie, to już święci nie obowiązują w kościele, już nie są ważni?
No. Mhm. Aha, i on też coś zacząłem właśnie mówił o kimś, może o Wani, że cytaty mówi z Pisma Świętego mi tutaj przytaczają.
Aha, no to pewnie on.
To jest ten relatywizm wiary.
No, no.
Jak Kali ukraść, to dobrze.
Tak, tak.
Jak Kalemu, to już niekoniecznie.
No. Także on dosyć taki, tak. Ja mu też właśnie mówił o tym, że robicie zbiórki na dokarmianie na żywność. Ja wiem, że tam na głodujących, na dzieci, no faktycznie są też, a ja nawet tak mu powiedziałem, też, nawet miałem wystąpić do was o zbiórkę, o jakąś zbiórkę na dożywianie kotów. A, ja zaczął się śmiać z tego.
Ale ja też księdzu mówiłam właśnie, że tyle macie jedzenia, wyrzucacie reszty i moglibyście się podzielić, nie?
No właśnie.
Nagrania pochodziły sprzed kilku miesięcy. A jak to jest teraz? Najwyraźniej widząc, że nikt nie rezygnuje i koty dalej są dokarmiane, to najprawdopodobniej, mówię najprawdopodobniej, jako przypuszczenie, nie jako oskarżenie, bo za rękę nikt nikogo nie chwycił, ale przeciwnicy najwidoczniej zmienili strategię działania, bo z dnia na dzień kotów po prostu ubyło. A kto karmi koty, ten wie, że to są wierne stworzenia i potrafią czekać o określonej godzinie w odpowiednim miejscu na przybycie karmiciela. Nawet gdyby ze względu na przykład na pogodę chowały się gdzieś na dzień czy dwa, to ostatecznie i tak by się pojawiły. A pozostało ledwo kilka starszych kotów. Co zaś z małymi? Nie wiadomo. Urząd Miasta też nic nie wie, żadnej akcji wyłapywania czy coś nie prowadził. Jeżeli faktycznie doszło do tego, że zostały gdzieś złapane, no to było to działanie samowolne, które jest niezgodne z prawem, jest wręcz karalne. Na ten moment nie wszystko jest jasne, więc nikogo o nic oficjalnie nie oskarżam, ale sprawa na tym się nie skończy. Zawędruję na policję, zawędruję do władz kościelnych, powstają już odpowiednie pisma, niektóre nawet już złożono. Przedstawiciele Inspektoratu do Spraw Ochrony Zwierząt, jacy na wezwanie miasta mieli wyjaśnić sytuację, zostali zbyci i mamieni przez osobę dyżurną, która kryła księdza ekonoma, że jest nieosiągalny, aż w końcu rozłączyła telefon i nie umówiła się na żadną wizytę. Podkreślam, sprawa będzie miała swój finał. Wyjaśnimy kwestię zaginionych, mam nadzieję, że tylko zaginionych kotów i pociągniemy do odpowiedzialności osoby, jakie będą miały z tym cokolwiek wspólnego. Dlatego powstało to nagranie. Nie proszę o pieniądze, nie ma żadnej zbiórki. Chciałbym tylko, aby to wideo się rozeszło. Aby, jeżeli ktoś się poczuwa, napisał do władz klasztornych. Czy to mailem, czy na Facebooku, czy jako komentarz pod postem, czy prywatnie, albo zadzwonili i zapytali o koty. Zapytali, czy złota korona jest ważniejsza od życia tych stworzeń. Nie namawiam tu do hejtu, czy linczu albo wyzwisk, ale chciałbym, aby głos sprzeciwu wobec takiego postępowania, jakie prezentuje pan ekonom, został dostrzeżony.
Zapraszam do kulturalnych komentarzy na Facebooku Sanktuarium, wszystko podlinkuję. Niech wiedzą, że sprawy nie zamiotą pod dywan, że nie rozejdzie się po kościach. I dziękuję każdemu za wsparcie w imieniu tuchowskich karmicieli.